Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat gwarancji mobilności. Gwarancja mobilności, czyli bezpłatna opieka dla kierowcy i pasażerów. Złapałeś kiedyś gumę? A może kuny przygryzły ci kable, jak wsiadałeś rano do pracy? Rozładował ci się akumulator? A może zabrakło ci kiedyś paliwa na autostradzie w nocy, jak wracałeś do domu? Zepsuło ci się auto albo miałeś jakiś wypadek? A może wlałeś benzynę do diesla? Ukradli ci auto? A może zgubiłeś kluczyki? A może miałeś jakąś inną dziwną sytuację, która unieruchomiła ci auto? Jeżeli na któreś z pytań odpowiedziałeś tak, to mamy dla ciebie świetne rozwiązanie, dzięki któremu nie ryzykujesz. Bez względu na to, gdzie jesteś w Europie, wystarczy, że zadzwonisz na polski numer gwarancji mobilności. W tym momencie zaczynamy działać. Wymienimy ci koło, dostarczymy paliwo, dowieziemy do serwisu, naładujemy akumulator, scholujemy do autoryzowanej stacji obsługi, otworzymy ci samochód. A w razie czego dostaniesz auto zastępcze, hotel, pożyczkę, zwrot kosztów przelotu do celu podróży. Jesteś zaskoczony? To jest oferta dla naszych lojalnych klientów, którzy kupują i serwisują u nas samochody. Serwis to nie tylko wymiana oleju. Sprawdzamy i aktualizujemy oprogramowanie i usprawniamy Twój samochód. A tak przy okazji znacie system eCall? Zamiast dzwonić na polski numer gwarancji mobilności, wystarczy wdusić przycisk.